No to mamy czas na pierwsze karmienie kaczek. Zobaczymy, czy będą jadły. Mama chce uciec. Tyś, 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 tyś. Mama uciec chce. Wygląda na to, że kaczuszkom jest zimno. Druga tutaj chce iść. Nie wolno. Do siebie, to nie twoje dzieci.
Teraz. Mama nie chce jeść, więc one też nie wiedzą, co z tym jajkiem zrobić. O, jedno się zainteresowało. Wygląda na to, że jest za wcześnie na jedzenie. Kaczor przeszkadza kaczce zająć miejsce w gnieździe, ale udało jej się w końcu wejść. U mnie w gospodarstwie są tylko dwie kaczki i kaczor. I właśnie to jest troszeczkę problem, bo jeżeli dwie kaczki jednocześnie wysiadują, to kaczor po prostu nie ma co robić i trochę przeszkadza. Szczególnie przeszkadza właśnie tej kaczce, która tutaj na dole siedzi, a ta druga siedziała u góry. Tutaj mama już zaczęła jeść. Trochę się oswoiła, nie przyzwyczajona do nagrywania. I może małe też może zaczną jeść. W pierwszych dniach kaczkom najlepiej dawać jest jedzenie właśnie na jakichś płaskich podstawkach. Tutaj mam podstawek z doniczki akurat, czy jakichkolwiek, ale właśnie płaskich, żeby małe mogły dostać pokarm. Może kilka informacji odnośnie tego, ile czasu kaczka francuska siedzi na jajach. I literatura, wszyscy podają, że jest to 35 dni, a tak naprawdę zależy wszystko od tego, jak kaczka wysiaduje te jaja, czy je ogrzewa mocno, czy też nie, więc według mnie to jest raczej 35 plus minus 5 dni. U tej kaczki Akurat kaczęta zaczęły wykluwać się w 30 dniu. No to powiedzmy do pełnego wyklucia, no to by miały 32 dni, można powiedzieć, też przyjąć. Natomiast ta druga siedzi znacznie gorzej i podejrzewam, że w przypadku tej drugiej albo będzie nieudany lęg, albo właśnie będzie klucie tych jaj bardzo późno. Teraz kaczor tutaj znalazł sobie obiekt zainteresowania, zagląda, co się dzieje. W pierwszym dniu to one praktycznie nic nie jedzą, bardzo mało. Tutaj jest jedno takie wcześniejsze z poniedziałku, z poranku wielkanocnego, więc może ono trochę zje, natomiast reszta raczej nie będzie jadła. Ale już jutro powinny załapać, o co chodzi. To jest już drugi lęk dla tej kaczki. Pierwszy był w końcu stycznia, więc siedziała od Bożego Narodzenia tak naprawdę na jajach już. A teraz jest drugi. No tutaj troszeczkę próbuje mi uciec, ponieważ pada deszcz. A jak wiadomo, kaczki lubią wychodzić na deszcz. Natomiast nie możemy sobie pozwolić na to, żeby poszła z małymi na dwór. A mu się nóżka trzęsie. Widać, że jeszcze niektóre z nich są dość słabe, a raczej nawet większość. I jest im trochę zimno. Natomiast nie zamierzam ogrzewać ich w żaden sposób. Liczę na to, że poradzi sobie kaczka z tym. Ten lęk, który miałam w końcu stycznia, no to wtedy włączałam lampę.
bo bez tego by sobie na pewno nie poradziły. W pomieszczeniu była temperatura plus 5 stopni, więc lampa była konieczna. A teraz powinno się wszystko udać bez dodatkowego ogrzewania. Mają tylko włączone światło LEDowe, żeby miały jasno. Tak, kaczka próbuje ich wołać, aby za nią podążyły. Cóż. Więc ja im za chwilę to jajko zabiorę i oddam kurczakom, bo tutaj raczej nie będą jeść dzisiaj, a jutro przygotuję świeże. No i to by było chyba na tyle z dzisiejszego dnia, z pierwszego dnia życia kacząt francuskich. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam.